Dzisiaj na śniadanko, czyli w środę, mam pieczoną owsiankę bananową. Pierwszy raz od dawna zrobiłam pieczoną owsiankę i wygląda, pachnie nieziemsko. Mamy tutaj oczywiście płatki owsiane, chia, banana, odrobinę odżywki białkowej, sojowej. Na to były plasterki banana, które się tutaj fajnie skarmelizowały. Granat, jogurt Alpro, masło orzechowe i dużo cynamonu. No i granat, trochę malinek. Najgorzej, gdy skończyła ci się kredka do brwi i musisz używać cienia. Ech. Ech. Ja wiem, że moje brwi teraz totalnie nie pasują kolorystycznie do mojej twarzy i są ciepłe jak cholera. Ale to się właśnie dzieje, gdy nie masz kredki. A dzisiaj, moi drodzy, mimo tego, że pogoda fatalna, biało, szaro, buro, ale mi to nie przeszkadza, dlatego że dzisiaj idę leczyć jeden ze swoich problemów, czyli zakładam dzisiaj aparat. Mega się stresuję, bo boję się, że będę strasznie wyglądać z tymi nakładkami, bo no nie pomyślałam trochę, że one jednak nie są aż tak przeźroczyste, jakbym chciała, a jednak nagrywam się dla was cały czas i boję się, że to będzie jakiś problem, albo że nie będę mogła teraz mówić, będę seplenić i będziecie wyłączać te filmy, ale mam nadzieję, że tak nie będzie i że będzie wszystko dobrze, a za 3-4 miesiące już będę miała idealny zgryz i bezpieczny przede wszystkim staw skroniowo-żuchwowy. Idziemy. No i wygląda to trochę gorzej niż myślałam. Przy każdej wadzie będzie wyglądało to trochę inaczej, a że ja muszę sobie cofnąć jedynkę, to mam attachment na jedynce <laughs> i generalnie będę teraz do was gadać. Tak, nie wiem, jak to widać na kamerze, próbuję zobaczyć w podglądzie, ale jak widać, mam takie różne rzeczy naklejone na zęby.
Czekaj, czekaj. Dajcie, zrobimy fotę do miniatury.
<laughs> <laughs> No więc tak, moi drodzy, musicie teraz mi wybaczyć przez najbliższe 3 miesiące albo 4. Będę mówić może trochę inaczej, pewnie chwilę mi zajmie, zanim się przyzwyczaję. Na pewno muszę teraz umówić sobie fizjo, żeby już zacząć mobilizować tą część stawu skroniowo-żuchwowego. Ja wiem, że to jest totalnie vlogmasowy temat, ale wiem, że wielu z Was to interesuje, dlatego o tym gadam. Jak widzicie, ten aparat jest taki, że on jest całkiem, jest przeźroczysty, bo to są nakładki, ale przy Ortero ma się takie właśnie attachmenty, czyli takie naklejeczki na różnych zębach w konkretnych miejscach, które mają powodować to ruszanie się zębów. No i ja nie dziwię się, bo inaczej nie wyobrażam sobie, jak to miałoby działać. Tym bardziej, że u mnie wada zgryzu jest właśnie ta doboczna. Zobaczymy, bo teoretycznie takie wady jak ja mam, to powinno się leczyć bardziej aparatem stałym, ale ja nie wyobrażam sobie nagrywając YouTube'a i codziennie oglądając się w telefonie czy nagrywając, zakładać znowu aparatu stałego. Kiedyś go uwielbiałam, ale jak się nosi to 5 lat, jakbym miała znowu nosić kolejne 2, to totalnie nie jest to po prostu coś, co chciałabym robić, a będę miała porównanie. Na pewno teraz boli dużo, dużo mniej niż założenie aparatu stałego. W sumie w ogóle tego nie czuję. Delikatnie czuję, że te zęby są tak jakoś ściśnięte, ale w porównaniu z bólem po założeniu aparatu takiego, no wiecie, metalowego, no to wtedy przez 2 dni nie byłabym w stanie jeść nic twardego, a teraz myślę, że spokojnie zaraz sobie idę zjeść drugie śniadanie, tylko wiadomo, trzeba ściągać przed każdym jedzeniem i piciem czegoś innego niż woda, co jest na pewno bardzo irytujące, ale na pewno bardzo uczę się podjadać, co będzie dla mnie na pewno na plus, bo myślę, że to spowoduje, że naprawdę nie będzie mi się chciało podjadać, nawet pić czegoś innego niż woda, no bo skoro za każdym razem miałabym to zdjąć, pójść umyć zęby, umyć nakładki, to <laughs> automatycznie masz takie, chyba jednak podziękuję, a bardzo nie chciałabym, żeby się przebarwiły te attachmenty, bo widziałam u swoich pacjentów, którzy właśnie nie do końca chyba dbali albo trzymali się tych zaleceń, że te attachmenty potrafią się przebarwić. Więc to jest, myślę, bardzo, bardzo ważna sprawa, żeby jednak tego o to dbać i porządnie szorować te zęby. <laughs> I zobaczymy, jak będzie. Jestem ciekawa, jak będzie z jedzeniem, bo wydaje mi się, że jedzenie z tymi dziwnymi rzeczami, bo najpierw zanim miałam nakładkę, to czułam same te attachmenty i to tak dziwnie jeździ po wargach i mam takie, Boże, czy ja tego nie zgryzę w trakcie jedzenia, no ale tak nie powinno być, bo sprawdzaliśmy, czy nie mam nigdzie jakichś tam punktów ucisku. Bardzo dziwnie mi się mówi, ale jestem mega zadowolona, że zaczynam ten proces i chociaż płacić będę, mówię, jeszcze wiele, wiele, no może nie lat, ale miesięcy, a będę się bawić w to jakieś... Mam w sumie 10 zestawów nakładek na górę i 8 na dół. I nakładki się zmienia najpierw co 10 dni, a potem albo co 10, jak nie idzie, albo co 7-8, więc to się wszystko wychodzi. Więc jak to sobie policzyłam, no to wychodzi mi też tak około 3 miesięcy i powinnam mieć to z głowy. Więc zobaczymy. Dzień dobry, kochani. <laughs> Jak widać, jest zdecydowanie kolejny poranek. Wczoraj nic dla Was nie nagrałam, bo wróciłam z tego aparatu. <laughs> Dojechała mi jakaś jelituwa i generalnie totalnie się tego nie spodziewałam, ale wieczór spędziłam w toalecie w połowie, a w połowie leżąc i dogorywając na kanapie, więc dzisiaj rano czułam się, jakbym została przemięta przez jakiegoś, nie wiem, traktora.
A jeszcze te zęby mnie bolą, <laughs> więc było nieciekawie, ale już zjadłam sobie śniadanie, chociaż zaczęłam od tego, że zjadłam pół bułki po prostu suchej z masłem. To było przepyszne, najpyszniejsze co mogłam, ale jednocześnie to było jedyne, co jakby mogłam fizycznie w siebie wsadzić. Potem zjadłam jakąś jajówę z awokado i czuję się już dużo lepiej, ale zdecydowanie moje obudzenie się trwało bardzo długo, bo jest 11, ale umyłam się i czuję się dużo bardziej fresh, więc wybaczcie to bycie MIA. Wczoraj miałam różne plany, żeby wam coś pogadać, pokazać, pogotować, a skończyło się nieciekawie. Dzisiaj mam w planach ciekawe gotowanie i generalnie dzisiaj jest bardzo intensywny dzień, a ja go bardzo powoli sobie zaczęłam, znaczy intensywny, może nie intensywny, ale stresujący dla mnie, dlatego że dzisiaj przyszedł czas pakować się na mój weekend z Karo w Berlinie, bo jutro ruszamy do Berlina. Karo ma dzisiaj urodziny, wczoraj Mila miała urodziny, o czym też wam zapomniałam z tego wszystkiego powiedzieć. I moje dwie ulubione dziewczyny są prawie z tego samego dnia. I czekajcie, mamy wkurza ten turban. Teraz nie będzie lepiej wcale. <laughs> Ale dobra, <laughs> będę jak Shakira. Karo ma dzisiaj urodziny i ja z tej okazji kupiłam jej bilet pociągiem do Berlina, chociaż ona o tym wie, no bo wiadomo, musiałyśmy to ustalić, bo stwierdziłam, że kurde jest, jakby miałam problem z prezentem, a tak jakoś między słowami sobie wymyśliłyśmy, że pojedziemy razem kiedyś do Berlina, bo obie lubimy to miasto. Powiedziałam, kurde Karo, to czemu nie teraz? Czemu nie na twoje urodziny? Czemu nie na okres świąteczny? Czemu nie na jarmarki? No więc jutro kolejny vlog, znaczy nie, po prostu w kolejnym vlogu, który będziecie oglądać, to już będzie vlog tak naprawdę z Berlina, świątecznego Berlina. Nigdy nie byłam w tym mieście w tym czasie, w ogóle byłam w Berlinie raz w życiu, w gimnazjum, nie, w liceum, przepraszam. Jak byłam w liceum z moimi koleżankami z liceum, z którymi nie utrzymuję kontaktu. No, byłyśmy na naszym girls tripie do Berlinu i było super, a teraz będę jechała z Karo i będę robić tam nowe wspomnienia, szukać nowych miejsc i na pewno będziemy dużo jeść. Ale teraz nie przemyślałam tego, że będzie mi strasznie ciężko jeść, bo słuchajcie, to jest naprawdę upierdliwe z tym aparatem, żeby ściągać to przed każdym jakimś piciem, no bo wiecie, na przykład jak sobie jesteś na mieście, gdzieś na wakacjach czy na wyjeździe, no to chociażby pójście na kawkę i wziąć sobie kawę na wynos, żeby pójść się przejść, no to jest takie totalnie normalne. A teraz biedna Karo, będę jej cały czas mówiła, ej Karo, bo jak chcemy coś zjeść, to musimy usiąść w miejscu, gdzie mogę potem umyć zęby. <laughs> No więc może to być problematyczne, ale najwyżej po prostu nie wszędzie będę jadła, ale na przykład na jarmarkach, no kurde, jedziemy tam na jarmarki i jak ja będę tam na tym jarmarku <laughs> wyciągać sobie ten aparat, potem będę jeść, a potem będę szukała miejsca, gdzie mogę myć zęby. No generalnie not ideal, ale spróbujemy to jakoś ogarnąć. To tylko 3 miesiące, Więc ja, jak widzicie, cały czas sobie coś wymyślam, co mi utrudnia jedzenie i to nie jest celowe, bo ja już miałam ten aparat zakładać w listopadzie. Nie w listopadzie, tam, przepraszam. Miałam go zakładać chyba jeszcze przed wakacjami, na wiosnę, a w końcu wyszło tak, że potem coś się wydarzyło z samochodem, nie miałam kasy i stwierdziłam, że przełożę to na listopad, grudzień, dlatego że to będzie taki czas, że wiecie, no właśnie mniej takiego wychodzenia na miasto, na letnie jakieś tam spacerki z kawusią, na lody, więc myślałam, że to będzie lepszy czas, a nie przemyślałam tego. <laughs> Zdecydowanie nie przemyślałam tego, ale chyba nigdy nie nastałby dobry czas. To jest tak jak na zaczęcie diety i zdrowego stylu życia. I nigdy nie ma to dobrego momentu, trzeba po prostu to zrobić. Dlatego teraz też mogłam sobie to odroczyć jeszcze trochę, ale już stwierdziłam, nie, jak znowu to odroczę, to tego nigdy nie zrobię. A umowa jest podpisana i tak i tak zapłacić będę musiała. Już miejmy to z głowy, więc na wiosnę, a raczej na pewno na lato, bo na wiosnę to albo zdejmę to w marcu, albo w kwietniu. To myślę, że już do tego czasu będę w stanie się przyzwyczaić do tego wszystkiego i jakieś tam letnie spacerki z kawusią będą zdecydowanie przyjemniejsze. No ale dobra, nie o tym. Pakowanie. Dzisiaj musimy się spakować, chociaż pakowanie na 2-3 dni to jest najgorszy rodzaj pakowania, tym bardziej, gdy jest zimno. W Warszawie dzisiaj jest po prostu biała mgła i wygląda to strasznie, ale mnie to zdecydowanie nie demotywuje. Jutro będziemy miał 5 godzin w pociągu, żeby wymyślić, co będziemy robić, bo szczerze nie mam jeszcze żadnego planu, ale wiem, że jadę z Karo, więc wiem, że będzie super i to będzie taki pierwszy czas razem we dwie gdzieś w innym miejscu, także mega się nie mogę doczekać. A tymczasem jutro są Mikołajki, a że nie będzie mnie w domu, no to musimy sobie z Matim dzisiaj otworzyć nasze prezenty, dlatego idziemy pod choinkę patrzeć, co tam mamy.
Chcesz zobaczyć?
Tak! Mam swój prezent giga od Matisia. To jest ogromne. Otwieram dzień przed, więc się czuję jak cheater, ale jutro rano z samego rana będę miała pociąg, więc nie zobaczę. Mila, teraz nie możemy się bawić. Doceniam, jak ładnie to opakowałeś, kochanie.
Dzięki.
Mati się z każdym rokiem coraz bardziej uczy. Ostrożnie szkło. Co to za szklanek?
Tak zwany wychowany.
Wychowany. Nie, po prostu pięknie się nauczyłeś. Pierwsza warstwa done. Wow, ja nie wiem, co to jest.
Trzymaj tylko ostrożnie.
Widzę tylko ostrożnie szkło. <gasps> Dobra, teraz zobaczyłam ten napis dopiero. Moja macza! Aaaa! Wiem, co to jest i wiem, co będę zaraz piła. Ale czad! Ja chcę sama. I Jezus, Mikołajku. Ja cię! <laughs> To jest zestaw do robienia matczy od moja macza.
Ceremonialne kupiłeś?
Nie wiem, a to lepsza?
<laughs> To jest najlepszy!
No to zobacz, dla najlepszej dziewczyny najlepsza matcha.
Premium! To jest ceremonialny, to jest najlepsza matcha. O wow! Dziękuję, Matisiu, ale to jest piękne, już wiem. Ja już wiem, jak to wygląda. <laughs> Dostałam zestaw do robienia matchy! Tak! W końcu nie będę piła takiej z grudkami! Jezu, to jest matcha premium, to jest najdroższy ten, Mateuszku! Dziękuję bardzo! Jeszcze najładniejszą miseczkę wybrałeś.
Tak?
Były różne, bardzo ładna.
Ładna jest? To się cieszę.
Dziękuję. Piękne. Dziękuję bardzo. Mati teraz otwiera swoje.
Bardzo doceniam, że zapakowałaś.
<laughs>
Odbierałem tego kuriera, więc rzuciło mi się w oczy.
No mnie nie było w domu niestety.
Dobra, muszę to otworzyć. Jako że uwielbiam sprzątać, to Zuzia kupiła mi szmatę.
<laughs> Nieprawda.
Nie, no to jest to, co chciałem, czyli zestaw do czyszczenia samochodu. Bo póki jest nowy samochód, to bardzo mi się chce dbać o niego.
Samochodu.
Ciekawe, mam nadzieję, że przez te kilka lat to mi się nie znudzi. Dziękuję bardzo, zaraz idę go myć. Chociaż to trochę bez sensu.
No ale to jest strasznie dużo. Ja ci potem wyślę, co jest w tym zestawie, bo tu jest...
Tylko musisz mnie teraz nauczyć.
No, bo tu są rzeczy i do karoserii, i do felg, i do opon nawet czyszczenia.
Czyli tak jak na wystawę będę mógł sobie.
No, masz 3 do polerowania, różne rękawice.
No nieźle. Totalnie nie wiem, co do czego służy.
No, to są ten takie spraje.
Szpraje! Dobra, jest jakaś pasta.
Tak, to jest do chyba o... To nie, to jest zapaszek, bo ty chciałeś jeszcze zapach do samochodu i to jest zapach.
California. To jakby... To jest zapach?
I to są podobno najmocniejsze zapachy, bo ja przeszukałam cały internet, to się wsadza pod te siedzenie obok, pod siedzenie i jest wtedy piękny zapaszek.
Pod dupę? A czuć, no.
No.
Kurde, będzie sprzątane.
Wesołych świąt!
Dziękuję bardzo, będę sprzątał.
<laughs> Moi drodzy, tak dostałam taki wspaniały prezent. No to trzeba teraz przetestować i robimy moją pierwszą legitną maczę. Już wstawiłam wodę chwilę wcześniej, żeby wystygła, bo na opakowaniu jest napisane, że musi być 80 stopni. Jak miałam tamtą średnią maczę, to miałam to gdzieś, ale tą, to moi drodzy, to trzeba już poszanować. Próbuję to jakoś teraz ładnie otworzyć. Użyję jednego czasenka, jednego takiego łyżeczka. Czasenem wymieszamy i robimy matcha latte.
Patrzcie, jaki to ma kolor. Tego nie widać, ale to jest tak intensywnie zielone. Matcha latte gotowa. Czas wymieszać i zobaczę jeszcze, czy nie dodać więcej wody. Ale to ma piękny kolor! Jaki ten! No tamta to była brązowo-zielona, a ta jest taka idealnie pastelowo-zielona. Jeszcze mam słodkie Alpro, więc coś czuję, że to będzie przepyszne. Bardzo mleczne. O, no i to jest matcha latte. Mogłabym nawet w sumie więcej tej maczy dodać, bo jest bardzo delikatna, ale w ogóle nie ma takiego posmaku tej ziemi. O Jezu, dobre. Przepyszne, kochanie, dziękuję za ten prezent. Dam Ci spróbować. Nie wiem, czy nie dorobić trochę więcej maczy w stosunku do Blacka. Chodź, spróbujesz teraz i spróbujesz, jak dorobię trochę więcej maczy. Mati testuje na razie przed dodaniem większej ilości maczy, bo na razie dla mnie jest trochę za mleczny.
No, pachnie mlekiem z herbatą.
Mlekiem sojowym.
Trochę prawie jak bubble tea. Takie...
No bo bubble tea to mleko z herbatą.
O.
Wszystko jasne. Czekam, dodam więcej maczy.
Taka herbata z mlekiem.
Czekaj. Teraz będzie mocniejszy. Ale ma przepiękny kolor. Taki i zero grudek. Po prostu zero.
Ja się nie znam, ale wygląda ładnie.
To jest taka moc, jaka lubię.
I to jest zamiast kawy w sumie?
Tak. I to jest dużo zdrowsze i ma dużo antyoksydantów.
O.
Będziesz zdrowy. Będziemy to pić w Japonii.
No ja nie wiem, czy będę. No taka herbata.
<laughs> Ale jest niesłodzone, a w tych wszystkich maczarniach to dają ze słodkimi syropami.
No taka herbatka.
Ale jest tak kremowa. O wow, zero grudek. Zero w ogóle jakiegoś wykrzywienia takiego dla osoby, która już zna ten smak. W porównaniu z tamtą, co miałam w domu. To jest niebo a ziemia. Jakbym piła chmurkę. Nie zieloną chmurkę. Jestem na zielonej chmurce, a nie na zielonej trawie. Wiecie, o co chodzi? To jest dosłownie coś takiego. To jest zielona chmurka. Dwie takie miareczki małe. Myślę, że to jest całkiem wydajne. Wiadomo, jak się pije to codziennie, no to nie jest aż tak wydajne i to jest mimo wszystko nie taka tania rzecz, tym bardziej ta wersja premium, więc ja będę ją oszczędzać na pewno jak po prostu jak moje baby. Ale teraz już naprawdę mam porównanie, że warto te droższe czasami zainwestować, bo to jest w ogóle nie do porównania. Nawet nie jestem wam w stanie pokazać tego koloru. Poczekajcie, bo tu jest pianka na górze. Kurde, nie pokażę wam. Czekajcie. Przeleję to specjalnie do kubka. O! Zielony, taki głęboki zielony kolor, ale w ogóle nie wpadający w brązowy. A tamta moja wpadała w taki, no w taki brązowy, czyli już taka nie najlepsza albo nie najświeższa matcha. Ja jednak wolę pić z takiej czarki. Idę się tym rozkoszować, zrobię sobie jakieś drugie śniadanie, jakiś jogurt chyba z musli, a potem czas się chyba w końcu ubrać, bo cały czas jestem w piżamce, chociaż już wiadomo, wysuszyłam włosy, trochę się ogarnęłam. To trzeba ruszyć, a muszę pojechać do galerii, wydaje mi się, po czapkę i szalik, dlatego że mój <laughs> szalik średnio się nadaje na wyjazdy, jest trochę taki nieforemny, nie lubię go, jest też bardzo pokudłacony i mimo że próbowałam go obciąć nożyczkami, to totalnie to nic nie dało. A że będziemy pewnie dużo nagrywać na dworzu, to nie chcę się wkurzać, że ten szalik źle wygląda. Więc to będzie mój szalik spacerowy, bo taki też jest, ale chcę sobie chyba ładny szaliczek kupić. O Jezu, jakie to jest dobre.
Wspaniałe. Wspaniałe! Dobra, zdjęłam już aparat, więc muszę teraz szybko coś zjeść i widzimy się pewnie, jak już się ogarnę. W sensie będę w stroju normalnym, wyjściowym.
Mgliście, delikatnie mówiąc, ale i tak już jest lepiej. Wcześniej bałabym się jechać samochodem. Teraz myślę, że przetrwam to, bo Mati jak był z psem, to powiedział, że nie widział migi kilka kroków przed sobą. Niech już spadnie ten śnieg.
Wróciłam z moich nieudolnych zakupów, kupiłam tylko to, co miałam do wykupienia w aptece. Kupiłam w Biedronce kilka rzeczy, poszłam na siłownię i niestety żaden szalik mi się nie podobał. Za to podobały mi się płaszcze, ale jak widzę te ceny, to mnie trochę to przeraża i mimo, że bardzo bym chciała ładny płaszczyk mieć teraz na wyjazd, to stwierdziłam, że poczekam na jakieś promki, bo na Black Friday nic nie złapałam w tym roku, z czego jestem z siebie dumna, bo zawsze po prostu brałam tonę rzeczy, jak generalnie mam mamę zakupoholiczkę, więc na pewno mam ten gen w sobie i bardzo długi czas wszystkie swoje pieniądze przepierdzielałam. A teraz się 50 razy zastanawiam. Miałam zrobione 5 koszyków w różnych sklepach na Black Friday i nic nie kupiłam. Zauważyłam sobie, że aż za bardzo chyba rozkminiam różne rzeczy. Ale za to jeśli chodzi o zakupy spożywcze, tam nie muszę długo rozkminiać, po prostu biorę, kupiłam szalotkę i czosnek. Będę kichać? No nie, powiedziałam, że muszę kichać, to oczywiście, że nie kichnę. I kupiłam jeszcze bulion warzywny ekspresowy, dlatego że chcę zrobić grzybowe risotto, bo mam boczniaki do zużycia i pieczarki i kupiłam pierwszy raz ryż arborio i pierwszy raz będę robić risotto. Więc moi drodzy, zapraszam Was na tą przygodę. Najpierw oczywiście zaczniemy sobie od podsmażenia czosnku i cebulki, szalotki. Do tego dodam potem grzyby. Wrzucę to wszystko na masełko, dodam nasz ryż arborio i będę podlewać bulionem <laughs> z bulionetki. Wiem, że lepiej by było zrobić swój bulion, ale generalnie nie planowałam tego robić. Po prostu dzisiaj rano się obudziłam, zobaczyłam te boczniaki, które wymagają zużycia i po prostu zużyję je w ten sposób. Także może nie idealnie, będzie to trochę leniwe risotto, ale dalej myślę będzie całkiem, całkiem smaczne. Nie będę go podlewać też winem, no bo bez sensu nie otwierać wino tylko po to, żeby podlać trochę. Także no znowu nie idealnie, ale dalej pysznie, a chyba o to chodzi. Myślę, że będzie odpowiednio słone. Mam jeszcze sen bursztyn i ser dziugas, które zostały mi jeszcze z imprezki z dziewczynami, więc to sobie jeszcze na pewno dodamy, więc będzie serowo-grzybowe. No, co tu może się nie udać? Dodam jeszcze trochę tymianku, chociaż Mati nie lubi, ale myślę, że nie zauważy, a trochę czegoś zielonego by się przydało. Nie mam pietruszki, ale no znowu, Mateusz nie lubi pietruszki, więc sobie, chociaż może mam jeszcze trochę pietruszki, więc sobie rzucę pietruszki na koniec. O i tak zrobię jakąś sałatkę z boku, żeby było coś zielonego. O Jezus, ta cebulka, niby to jest szalotka, a jest ostra. Poczułam to.
Zdecydowanie to poczułam. Nasze kremowe risotto gotowe. Jeszcze tylko posypać je serem i jakąś pietruchą i świeżym pieprzem. Ja specjalnie zostawiłam trochę więcej wody, bo wolę, jak jest takie kremowe, a nie takie, że staje w nim łyżka. Pachnie przebosko. A i ja w ogóle zawsze trochę bardziej rozgotowuję ten ryż, zauważyłam. Ale mi w restauracjach, jak jest taki mega al dente, mi to przeszkadza. Ja nie lubię takiego aż al dente ryżu, nie wiem jak wy. O Boże, jakie to będzie pyszne. No i tak to się, moi drodzy, prezentuje. Matiego góra z górą sera, u mnie z pietruchą i prawdopodobnie jeszcze sobie trochę sera dorzucę. Także zajadamy. A tu jeszcze zrobiłam nam szybką sałatkę z takim sosem ja ala do gyrosa, czyli jogurtowo-keczupowym, bo taki bardzo lubię ostatnio. Po prostu sałata lodowa, ogórek, pomidorki, małe korniszonki i będzie coś świeżego do tego. Dobra, Mati, oceniaj. Pierwsza ocena Mateusza.
Dobre, kremowe, grzybowe, leciutko serowe, aksamitne, delikatne, nie jest zbyt słone. Wydaje mi się, że jest w punkt.
Więcej soli. Ja pieprzu już dałam dużo. Czas na mojego szybkiego testa. Ja już próbowałam z patelni.
Dobre.
Jakbyście jedli las. Ale tak...
Las.
Ej, jednak nie rozgotowałam bardzo tego ryżu.
Nie, jest bardzo dobre.
To jest punkcik. A sałatka jest jak gyrosowa. Dziwne kombo, ale...
Bardzo dobre.
Mogę częściej robić.
No jasne. Jeszcze pytasz?
A to było takie banalne, że nawet Mati to by już to zrobił. Nie trzeba tu nic doprawiać, bo bulion doprawia wszystko.
Myślę, że z przepisem.
Już się ładujesz do walizki, że nie jadę, tak? Już się ładujesz? Milusiu, wrócę.